Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, ja jestem Veskin, witajcie w kolejnym filmie Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Dzisiaj chciałem wam pokazać dosyć ciekawą, ale i zarazem śmieszną aplikację do telefonu, dzięki której możecie tak naprawdę przejść minigierkę w Cyberpunku bez praktycznie myślenia, bez klikania w tej minigierce i na przykład zamiast jednego komponentu możecie zdobyć dzięki tej aplikacji zawsze jak największą ilość komponentów, także bez zbędnego przedłużania lecimy z filmikiem. Ok, aplikacja, o której mówię, nazywa się CyberPWnet. Jest to właśnie ta aplikacja tutaj w tym miejscu i prezentuje się właśnie w ten oto sposób. Od góry mamy tutaj buffer size, czyli rozmiar naszego bufora, jaki mamy w CyberDecku. Oprócz tego mamy cały ten nasz matrix, można powiedzieć, czyli ten zbiór tych wszystkich kodów, a poniżej mamy sekwencje, które musimy umieścić właśnie tutaj na naszej tablicy, na tym naszym matrixie. I ogólnie ja to wam zademonstruję na moim telefonie, ponieważ niestety, ale w aplikacji, w komputerze tego nie mogę zrobić, więc teraz przejdziemy do aplikacji w telefonie. I jak widzicie, musimy wykonać tutaj nasze dwie sekwencje. Już wam mówię po kolei, jak to działa. Generalnie, jeżeli tutaj macie buffer size, to patrzycie, ile miejsc macie w waszym buforze. I ja w tym buforze mam trzy, sześć, siedem, osiem miejsc, więc wpisuję tutaj liczbę osiem. Ok, wpisałem liczbę osiem i teraz mamy naszą tablicę, czyli matrycę kodu. I tą matrycę kodu musimy zeskanować właśnie naszym telefonem, więc klikamy po prostu sobie, e, Scan Code Matrix i wykonuję skan naszej matrycy na monitorze. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Ok, właśnie zrobiłem zdjęcie tej matrycy. I teraz jak już to mamy, klikamy po prostu OK tutaj na dole. Po zrobieniu zdjęcia i kliknięciu przycisku OK pojawiła nam się taka właśnie matryca i w miejscu, gdzie mamy cztery znaki zapytania, po prostu aparat nie wychwycił tego kodu i możemy ręcznie go wpisać, klikając po prostu na te znaki zapytania lub po prostu wykonując zdjęcie ponownie. Ja to zdjęcie ponownie sobie wykonam, ponieważ w niektórych kolumnach kod się niestety nie zgadza, dlatego muszę przybliżyć jeszcze raz. Ok, gdy wykonałem drugie zdjęcie, cała matryca kodu pokazała mi się prawidłowo i teraz poniżej mamy nasze demony, czyli sekwencje, które nam się prezentują właśnie w tym miejscu tutaj. Jest tutaj jeden, jedna sekwencja i druga sekwencja. I teraz tych sekwencji również muszę wykonać zdjęcie, także klikam sobie tutaj Scan Sequences i znowu wykonuję tak naprawdę zdjęcie tych sekwencji. Nie musimy wykonywać zdjęcia, tak naprawdę też możemy te sekwencje sobie tutaj napisać, bo akurat tych kodów tutaj nie ma dużo, więc nie trzeba robić po prostu tego zdjęcia. I gdy nasze sekwencje są już tutaj właściwe, to klikamy Calculate Path w tym miejscu. Ok, i nasza aplikacja przekalkulowała właśnie taką drogę tutaj złamania kodu. Mianowicie, tam gdzie macie podświetlone na kolor zielony cyfry, to w takiej kolejności należy klikać po prostu nasz kod tutaj po naszej matrycy. Jak widzicie, tutaj mam jedynkę, tu mam dwójkę, trójkę, czwórkę, I tak dalej aż do ósemki. I jeżeli ja to wszystko przeklikam, to powinienem otrzymać tutaj nagrodę za te dwie sekwencje. Jeżeli zaczniemy sobie od jedynki, to mamy właśnie taki kod. Tu mamy jeden, później mamy dwa i tu obok trzy, cztery, później mamy tutaj pięć, sześć, siedem i osiem. Jak Jak widzieliście, udało nam się zhakować urządzenie i otrzymaliśmy za to komponenty tak naprawdę dzięki aplikacji. Wybaczcie, ale teraz dogrywam ten dźwięk, ponieważ coś mi się zepsuło z mikrofonem i ten dźwięk był trochę zrobotyzowany. Pokażę wam jeszcze jeden przykład, dzięki któremu udało mi się znowu zhakować urządzenie za pomocą aplikacji. Ok, zeskanowałem kolejny kod i teraz znowu klikam Calculate Path. I jak widzicie, znowu otrzymałem tutaj rozwiązanie tego protokołu, także teraz wam to zademonstruję. Znowu lecimy tak naprawdę od początku od jedynki, czyli znowu mamy jedynkę tutaj z tej strony. Później mamy dwójkę i trójkę, zaraz obok czwórka, piątka, szóstka, siódemka i ósemka. Jak widzieliście, udało nam się zhakować kolejne urządzenie, także myślę, że apka jest dosyć ciekawa, a zarazem i śmieszna w swojej prostocie i swoim rodzaju. Jeżeli chcecie się pobawić, to oczywiście polecam, możecie sobie pobrać na spokojnie aplikację na Androida. Myślę, że na iPhone'ach też powinna działać, więc aplikacja nazywa się Cyber P W Net. Możecie na spokojnie sobie ją pobrać i ją przetestować na swoim telefonie. I to tak naprawdę wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał, że był dla was dosyć ciekawy i interesujący. No, ja powiem wam, że na początku się trochę tym pobawiłem i nawet sprawiało mi to frajdę, ale w dłuższej mierze czasu oczywiście już takich rzeczy nie potrzebowałem i po prostu rozwiązywałem te wszystkie kody już samodzielnie. Jeżeli chodzi o aplikację jeszcze, to myślę, że może ona jedynie pomóc osobom, które rozpoczynają swoją przygodę z Cyberpunkiem i jeszcze nie wiedzą tak naprawdę, o co w tej minigierce chodzi, a tak jak już się wszyscy zagłębicie, to myślę, że bez problemu powinniście te wszystkie minigierki sami rozwiązywać i zdobywać za nie wszystkie komponenty. To tyle ode mnie jeszcze raz, dzięki, że byliście. Jeżeli możecie, komentujcie, subskrybujcie bądź lajkujcie, będzie mi bardzo miło, a ja się żegnam i widzimy się w kolejnych poradnikach. Trzymajcie się ciepło i na razie!